Witajcie w przeglądzie pytań z egzaminu na prawo jazdy. I w tym odcinku omówię Wam pytania związane z używaniem świateł przeciwmgłowych tylnych i powiem Wam jeszcze, jak to wygląda w praktyce, czyli skąd w praktyce macie wiedzieć, jadąc samochodem, że możecie te światła włączyć albo że ich włączyć nie możecie. Dlatego, że nie wiem, czy wiecie, ale jeżeli nie wiecie, to już wiecie, że światła przeciwmgłowe tylne możemy włączyć, jeżeli przejrzystość powietrza zostanie ograniczona poniżej pięćdziesięciu metrów. No i teraz skąd mamy wiedzieć, że to jest pięćdziesiąt metrów, a nie na przykład siedemdziesiąt metrów? Więc to również postaram Wam się wyjaśnić w tym odcinku. Natomiast zanim przejdę do tego tematu, to jeszcze klasyczek, czyli zapraszam Was wcześniej do opisu filmu. Tam znajdziecie link między innymi do mojej strony, czyli do strony panie jacku kropka p l, na którą oczywiście zapraszam. Plus w opisie znajdziecie link do strony G dwa A, na której możecie kupić tańsze klucze do gier komputerowych. No i w opisie znajdziecie link do strony superprawojazdy kropka p l, z której pochodzą te pytania, które tutaj widzicie. Także zapraszam do opisu filmu, zapraszam na tę stronę. No i przejdźmy do tematu. Więc tutaj na początek pamiętajcie jeszcze raz. Światła przeciwmgłowe tylne możemy włączyć, jeżeli przejrzystość powietrza spadnie poniżej pięćdziesięciu metrów z jakiegokolwiek powodu. To może być mgła, ale to może być również deszcz, czy może być to również smog. Generalnie, jeżeli mówię, przejrzystość powietrza spada poniżej pięćdziesięciu metrów, to możemy włączyć światło przeciwmgielne tylne. No i skąd wiedzieć, że to jest sto pięćdziesiąt metrów? No więc słuchajcie, w praktyce to się ocenia na oko. Ja wiem, że chłop w szpitalu na oko umarł, ale, ale po prostu tak to się ocenia. To znaczy, jeżeli ja jadę samochodem i przestaję widzieć samochód, który jedzie przede mną, no to w tym momencie zakładam, że może w-, warto włączyć to światło przeciwmgielne tylne. I ja również patrzę po tych biało-czerwonych słupkach, które są umieszczone przy drodze, dlatego że te słupki są oddalone od siebie o sto metrów. Więc jeżeli jadę i przestaję widzieć, po prostu nie widzę tego słupka, który jest kolejny, no to w tym momencie rozważam to, żeby właśnie włączyć światło przeciwmgielne tylne, bo to oznacza, że jeżeli ja tego słupka nie widzę, to prawdopodobnie ta mm, widoczność jest ograniczona. Na pewno jest ograniczona poniżej stu metrów, natomiast no mówię, w tym momencie można się zastanowić, czy tego światła przeciwmgielnego tylnego nie włączyć, bo mówię, no w praktyce po prostu ocenia się to według warunków, które y, mamy aktualnie na drodze. Także tyle, jeżeli chodzi o praktykę i przejdźmy do pytań. Więc pierwsze pytanie brzmi tak. Czy masz prawo używać świateł przeciwmgłowych tylnych, jeżeli mgła ogranicza widoczność na odległość stu metrów? Odpowiedź brzmi oczywiście, że nie. No i mamy drugie pytanie. Czy masz prawo używać świateł przeciwmgłowych tylnych, jeżeli mgła ogranicza widoczność na odległość mniejszą niż pięćdziesiąt metrów? Odpowiedź brzmi oczywiście, że tak. Także tyle z mojej strony. Na koniec jeszcze raz zapraszam do opisu filmu. No i oczywiście trzymam kciuki, żebyście zdali egzamin za pierwszym razem.